Dzień dobry, QCZAJ.
Cześć, witam Was, kochani.
Witamy, spotykamy się tutaj nie bez powodu. Dzisiaj mamy jesienną ramówkę stacji Romance TV, której jesteś ambasadorem. Bardzo mnie ciekawi, jak do tego doszło, że właśnie znalazłeś się w tym miejscu.
Ponad 5 lat już jestem ambasadorem Romance TV i powiem Ci szczerze, że na samym początku niektórzy dość cynicznie podchodzili do tego pomysłu, jak QCZAJ, który jest trenerem, motywatorem, jaki to ma tutaj w ogóle zbieżność ze stacją dla, niektórzy to nazywają dla pań z romantycznymi filmami i serialami. Otóż ja powiem Ci tak, moja mama, która jest wierną widzką Romance TV, była jednym z tych powodów, a kolejnym powodem było to, że QCZAJ nie robi nigdy nic sztampowo. Ja bardzo lubię takie niekonwencjonalne rozwiązania i sposoby właśnie szukanie tego, gdzie ktoś by nie widział właśnie jakiegoś pomysłu na to. I tak właśnie było z Romance TV, że pomyślałem sobie, że to jest idealne miejsce do tego, żeby trafić właśnie do tych cudownych kobiet, takich jak chociażby moja mama, które oglądają właśnie, moja mama kocha seriale na Romance TV, bo mama mówi, tam się syćko dobrze kończy. I które oglądają właśnie te seriale, te filmy i chciałem trafić do nich również z moimi ćwiczeniami. I właśnie takie też stworzyłem, bo stworzyłem z Bogną Sworowską. Nagraliśmy już 2 edycje fitnessów dla dojrzewających i największą nagrodą dla mnie, to jest nie ma większej nagrody, jest to, kiedy właśnie taka pani Wicka Romance TV napisze mi, znam pana z Romance TV i tam pana poznałam i zobaczyłam, że ma pan ćwiczenia dla takich jak ja, czyli starszych. Wiesz co? To jest, serce się raduje. Ja wtedy widzę sens tego właśnie ambasadorstwa, że mogę trafić do tych kobiet i wiesz co? No, gdzieś tam to jest to wszystko spójne, bo ja jestem taki ukochany, jednak ukochanek, jednak QCZAJ kojarzy się z tym, że ukochuje. I powiem Ci tak, w okresie na przykład świątecznym, wierz lub nie wierz, to nie jest pod publiczkę, oglądam Romance TV, bo tam zarąbiste seriale, zarąbiste filmy lecą, świąteczne. Nie wiem, czy lubisz świąteczne, takie romantyczne, że ona jedzie, akurat zostaje w zaspie gdzieś tam i nagle wychodzi przystojny jakiś przez przypadek z pługiem, który jej tam po prostu drogę przejedzie i oni się nagle zakochują.
Tak, oczywiście. No.
Lubię, <laughs> lubię. Nie wiem, czy też w okresie świątecznym lubisz takie filmy, ale ja bardzo.
Oczywiście, że tak i myślę, że każda kobieta to kocha, mimo że nie zawsze się do tego przyznaje.
Nie tylko kobieta. Ja myślę, że faceci, wiesz co, my faceci dzisiaj są, mam wrażenie, też bardziej otwarci na uczucia i jednak już mniej się tych uczuć wstydzą w Polsce, już potrafią o nich gdzieś tam rozmawiać, wiedzą, że jak się ktoś zapyta, co czujesz, to nie tylko, że boli mnie brzuch albo głowa, ale że coś tam jednak więcej jest.
I nie tylko kobieta, właśnie. Zdecydowanie. Mhm. Mhm.
Także to jest fajne.
No dobrze, to zdradź nam, czy ty wiesz, co tu się zadzieje w tej jesiennej ramówce? Czego my się możemy spodziewać po stacji?
Bardzo dużo wiem, bardzo dużo wiem i to nawet się specjalnie nie musiałem przygotowywać, bo po prostu się orientuję.
Mhm. Mhm.
Dla mnie współprace to są zawsze współprace czy ambasadorstwo czegokolwiek, to jakoś jestem w tym po prostu.
Mhm.
I chociażby doktor Martin Gruber, czyli górski lekarz, kiedyś się mawiał doktor z alpejskiej wioski, więc no dzieciństwo, od razu wspomnienia i tutaj właśnie będzie w Romance TV nowy sezon.
Aha. Wracają.
Będą górscy ratownicy. Powiem tak, że miałem okazję poznać aktorów grających w Górskich Ratownikach.
O.
Bardzo fajny serial.
Aha.
<laughs> Bardzo fajny serial, więc co jeszcze się zadzieje? No ja akurat jeśli chodzi o seriale, to jak wpadnę czasami na Romance TV, to albo Górscy Ratownicy, albo Górski Lekarz, bo to jest też taki serial, który można obejrzeć po prostu jak się włączy kanał i niezależnie od tego, kiedy oglądałeś ostatni odcinek, to i tak wiesz, o co chodzi.
Mhm. To wiesz, o co chodzi. Aha.
<laughs> I to jest, powiem ci, dla mnie czasami to jest taki odmurzacz, naprawdę to jest taki odmurzacz, żeby sobie puścić i coś fajnego leci.
Mhm.
Ale wiem, że teraz bardzo fajny też serial, Doktor Nice.
Okej.
I wyobraź sobie, że od razu tu się jakaś taka zbieżność pomiędzy doktorem House'em
Aha. No tak. Aha.
nasuwa i powiem ci, fajniejszy, taki europejski, fajny, polecam.
O. To słuchajcie, zapisujemy i oglądamy podczas tej jesiennej ramówki.
Polecam. Nie, wiesz co, właśnie to jest fajne, że myślę, że też Romance TV teraz zaczyna bardziej też skupiać się na tym, żeby nie tylko mówić, o, że to są jakieś tam seriale dla starszych pań.
Mhm.
Nie, to są właśnie fajne seriale, w ogóle świetnie zrobione, super nagrane, naprawdę z wysokim budżetem, tam czuć pieniądz, tam widać, że to wszystko się tam zgadza i porządnie jest to zrobione.
Mhm.
I jest fajna fabuła, że nie jest taka jakaś banalna i nudna, tylko naprawdę fajna fabuła. Zresztą powiem Ci, że chociażby to, co teraz Romance TV robi, czyli pierwsza edycja konkursu Blaume Blume, czyli Niebieski Kwiat, to jest właśnie taki konkurs dla twórców, nowych twórców, filmowców i nagradzanie ich, którzy tworzą filmy romantyczne.
Mhm. O.
I powiem Ci jeszcze więcej, że fajne jest to, że tam nie są filmy, wiesz, w tym konkursie biorą udział tylko, nie wiem, Kopciuszek spotyka księcia, nie, nie, nie.
Mhm. Mhm.
Tam już dzisiaj poruszane są takie historie jak na przykład miłość homoseksualna, czy naprawdę takie to, co mamy dzisiaj, to, co mamy dzisiaj, nie?
Życiowe. Mhm, mhm.
Czyli nie jakieś właśnie Kopciuszek i książę, tylko Real life.
Mhm. No to ja już chyba wiem, co będziemy robić podczas jesiennych wieczorów. QCZAJ, u Ciebie poza tym Romance TV dzieje się bardzo dużo, bo ja wiem, że Ty kiedyś zamarzyłeś sobie, żeby zostać prowadzącym reality show i to się stało. Opowiadaj, jak się odnalazłeś w tej roli w ogóle.
Odnalazłem się świetnie, już można to zobaczyć w pierwszych odcinkach, które oglądałem naprawdę. Sam podekscytowany bardzo, bo no, wciągnąłem niesamowicie te odcinki.
Mhm.
Ja no, wiedziałem, co się będzie wydarzać, natomiast no, oglądając program Good Luck Guys, jeszcze trzeci odcinek, nie wiem, czy widzieliście trzeci odcinek, oglądałem z zamkniętymi oczami. Nie wiem, czy widziałeś trzeci odcinek.
Widziałam.
Słuchaj, to, co się stało, ludzie mnie pytają bardzo często, czy to było reżyserowane. Ja mówię, nie, kochani, jedyną, mam być szczery? Chcesz szczerej odpowiedzi?
Całkiem szczery. Mhm.
Jedyną rzeczą reżyserowaną, to się wam, powiem wam, jaki macie ode mnie, jedyną, od QCzaja, QCZAJ szczerze.
Mhm.
Wiesz, co było?
No.
To, jak się pojawili w domkach, w sensie, że się dopiero tam poznali. Oni po prostu, no bo lecieli samolotem, wiesz, o co chodzi.
I ze świata show biznesu też się znają.
Musieli dolecieć, więc nie, to jest, znają się ze świata show biznesu i to była jedyna rzecz.
No.
Resztę, no bo dla widza to nie było zrozumiałe, musieliśmy pokazać widzom, że oni się tam zobaczą przed tymi chałupkami.
Mhm.
Natomiast resztę, zero reżyserii. To było totalny, dla mnie to był szok, naprawdę dla mnie to był szok.
Mhm.
To, co się wydarzy w kolejnych odcinkach, to w pierwszych nawet odejście Caroline, no będzie jeszcze, to będzie gorzej.
No właśnie.
<laughs> Będzie, naprawdę dużo się dzieje.
<laughs> O, wow. Wspomniałeś o Caroline, która chyba była taką najbardziej kontrowersyjną postacią tej edycji. Ciekawi mnie, jaki ty masz odbiór tej osoby?
Wiesz co, ja Caroline poznałem na żywo właśnie dopiero podczas programu. Od razu podszedłem do niej i chciałem pogadać, bo ja kiedyś tam przy okazji chyba Szymona Majewskiego skomentowałem coś dotyczącego Caroline.
Coś niemiłego?
Coś miłego a propos właśnie takich podwójnych standardów. Wiesz, bo tam jakiś padł tekst, że do Szymona Majewskiego, że powinien się leczyć, bo coś tam sparodiował Caroline i że powinien się leczyć.
Aha.
Ja to wtedy naprawdę też pod wpływem emocji, ale skomentowałem, że nie możemy podwójnych standardów, że trzeba, staję tutaj jednak za facetem, który również cierpi na depresję, choruje na depresję i nie możemy tutaj sobie, wiesz, powiedzieć, że to powiedziała kobieta.
Mhm.
Ja się wkurzyłem, po prostu użyłem wtedy jakiegoś niefajnego słowa, za to przeprosiłem przed samym nagraniem i mówię: Caroline, ja cię po prostu dzisiaj traktuję jako czystą kartkę, białą kartkę i pytasz, jak ja odbieram Caroline.
Mhm. Mhm.
Uważam, że jest to taki, że ona się na premierę prasową ubrała w takiego motyla.
Widziałam.
Ja tam użyłem takiej metafory, że Caroline to jest taki też motylek, który tak, który jako larwa też tam sobie w swoim kokonie próbuje przetrwać po swojemu.
Mhm.
Czy robi tym komuś krzywdę? Nie wydaje mi się, żeby robiła tym komukolwiek krzywdę. Jej sposób bycia budzi kontrowersje. I ja przy okazji, wiesz co, ja naprawdę ostatnio nigdy nie oceniałem ludzi, ale ostatnio naprawdę w sumie od 2 lat i 2 miesięcy, kiedy jestem trzeźwy, to jeszcze bardziej tego nie robię.
Mhm.
Wiesz, kiedy pracuję nad sobą, to jeszcze bardziej mam więcej zrozumienia dla ludzi. I myślę, że Caroline po prostu też ma jakiś kokon, który ją chroni przed światem, po prostu.
Mhm.
I jakąś maskę, którą ma. Ja lubię ją.
Mhm.
Tak.
Z jakim odbiorem spotkały się te trzy pierwsze odcinki? Czy ludzie też byli zszokowani tak samo jak ty?
No ja tutaj patrzę, zerkam na Prima i widzę, że jesteśmy na drugim miejscu i w sumie na pierwszym jest tylko tam Władca Pierścieni, więc no ciężko go przebić, ale wierzę, że przebijemy, bo ja sam oglądam i sam uwielbiam ten serial, więc no bardzo pozytywnie.
Mhm. No jego ciężko przebić. Aha.
Ja dostawałem wiadomości od ludzi, że byli w szoku, że to jest program no, inny niż wszystkie, bo tam jednak konkurencje mają ogromne znaczenie. Konkurencje w programie miały bardzo duże znaczenie, ponieważ oni naprawdę nie mieli jedzenia. I tutaj trzeba powiedzieć wyraźnie. W momencie, kiedy nie mieli jedzenia, musieli zawalczyć o perły, które były walutą w tym moim sklepie. I jeśli nie wygrali tego jakiejś konkurencji, to sobie naprawdę po prostu nie mieli co jeść. I tam było, no ogólnie było ogromne podirytowanie, więc ludzie zobaczyli, że oni faktycznie, czy oni naprawdę walczyli w tych konkurencjach.
Mhm.
Słuchaj, tam będzie naprawdę krew, tam będzie to, co się wydarzyło podczas, no zobaczysz, trzeci odcinek teraz się zakończył w takim momencie.
Mhm.
Kochani, to było, dla mnie to był szok, my naprawdę byliśmy przerażeni, bo oni dawali z siebie 1000%, bo no zobaczycie w tej konkurencji właśnie z tym błotem, to było też widać bardzo, jak się... Myślicie, że to, co się zadzieje, ich później osłabiło? Nie, w życiu. Walczyli tak samo, naprawdę. Więc ludzie chyba to widzą.
Mhm. Na pewno, emocje.
Ludzie widzą, że bardzo pozytywny feedback mamy i z tego, co wiem od ludzi, są właśnie w szoku, że nie jest to takie typowe reality show, w którym mamy uczestników, którzy, nie wiem, tam piją, czy bawią się, tylko naprawdę mamy takie prawdziwe, prawdziwe życie i to chyba widać i ja się też z tego bardzo cieszę.
Mhm. Wiem, że ten brak alkoholu był ważnym czynnikiem dla ciebie, bo inaczej pewnie byś nie przyjął tej propozycji, prawda?
Nie. Kurczę, tak stanowczo. Nie, nie, nie przyjąłbym.
Mhm.
Jeśli miałbym do czynienia z pijanymi uczestnikami, Nie, nie przyjąłbym.
Mhm.
Dlatego ja uważam, że to była, nie wiem, może sobie blokuję jakąś tutaj teraz coś, jakąś właśnie kolejną propozycję, ale powiem ci, że dla mnie jest tak ważne teraz, żeby być wierny jakimś tam swoim zasadom, które wyznaję.
Mhm. Mhm.
I ja nie chcę walić ściemy, po prostu nie chcę walić ściemy. I jeśli ja usłyszałem, że nie będzie alkoholu, że tam jest naprawdę survival i dowiedziałem się, jak to będzie wyglądać, to ja naprawdę uznałem, że to jest propozycja skrojona dla mnie, że ten program chcę poprowadzić.
Mhm.
No wiesz, naprawdę, jak usłyszałem, że to będzie, bo chciałem poprowadzić reality show, no ale na planach wielu reality show, no niestety uczestnicy bardzo są w upojnym, że tak powiem, stanie, więc i czy ja chciałem ludziom serwować tą taką ściemę, czy ja chciałem przykładać rękę do tego, co się dzieje teraz, czyli na przykład, nie wiem, alkoholizacja już dzieci po prostu
Mhm. Mhm. Mhm.
robią tubkami na przykład właśnie, które przypominają, wiesz, jeden do jednego tubki owocowe, nie?
Mhm.
No nie chcę przykładać do tego ręki, więc dumny jestem z tego, że ten program powstał, że nie mieli nic, kompletnie zero, żadnego jedzenia, nawet jak ich chciałem dokarmiać, to dostałem ochrzan, później się dowiedziałem właśnie dlaczego, więc naprawdę to jest świetny format.
Mhm. Ta Malezja chyba się okazała taka uzdrawiająca wręcz dla ciebie, bo wiem, że po powrocie zdecydowałeś się na odcięcie od świata zewnętrznego i terapię, prawda?
A to ciekawe, to już skąd to wiesz? A to już tam ptaszki ćwierkają.
Wszystko wiem. Tak.
Tak, to nie mówiłem o tym, ale ludzie zobaczyli, że coś się zadziało, jakaś zmiana.
Mhm.
Po powrocie z Malezji poszedłem do zamkniętego ośrodka. To jest druga moja terapia, bo byłem w rocznej terapii, a teraz poszedłem na terapię taką miesięczną w maju.
Mhm.
Cały miesiąc byłem w ośrodku zamkniętym i uwaga, też bez dostępności do social mediów, bo to było jakby też takim moim challenge'em, nie?
Mhm.
Czyli też sobie to uwzględniam, że to też jest moje uzależnienie, że to też jest mój trigger, że potrzebuję umieć się też od tego odcinać, zobaczyć, kim jestem bez tego.
Mhm, mhm.
I jest mi z tym świetnie, bo naprawdę powiem ci, ostatni post nie pamiętam kiedy wrzuciłem i nie mam takiego uczucia, że mnie nie ma, że zniknę, że co mnie zapomną.
Mhm. Mhm.
Nie, a jednak ten dygot właśnie myślę, że wielu twórców ma i myślę, że to, co mówię, nie jest obce dla wielu osób, że Boże, co będzie, jeśli nie będę czegoś robić, zniknę, ludzie o mnie zapomną. I fajnie, kiedy, no to też nas takie myśli pchają do kolejnych jakichś tam kompulsywnych zachowań, więc ja dzisiaj mówiąc o tym, to nie jest tak, że zniknę, bo ja kocham swoją pracę, uwielbiam swoją pracę, ale dzisiaj mam coś takiego, że mogę napisać do swojej Karoliny od jogi: Karolina, potrzebuję z tobą pomedytować i 2,5 godziny wyłączam telefon i siedzimy i medytujemy, więc to jest super.
Mhm.
Tak, tak. Miało na to wpływ też Malezja, bo wróciłem i po prostu jak ta moja pszczółka z balonikiem, o nie wiem, czy widzicie, kochani, pokażę.
Mhm. Pokażmy.
Pszczółka z balonikiem.
Mhm. I jakie ono ma znaczenie?
Pszczółka ma takie znaczenie, że to jest cytat z książki Co jest najodważniejszą rzeczą, jaką zrobiłeś w życiu? Tam chyba koń zapytał jakiegoś, tak, bo to jest taka książka. Co jest najodważniejszą rzeczą, jaką zrobiłeś w życiu? Możesz zapytać, pszczółko, co jest najodważniejszą rzeczą, jaką zrobiłaś w życiu? Poprosiłam o pomoc. I to jest, powiem Ci, dla mnie to ma tak ogromne znaczenie. 2 lata mojej trzeźwości ta pszczółka powstała jako taki mój symbol tego, że wróciłem z tej Malezji i czułem, że potrzebuję miesiąca po prostu w bezpiecznej przestrzeni z terapeutami. Zresztą Misiu Koterski teraz otworzył swoją klinikę.
Tak.
Super, że otworzył swoją klinikę, bo to jest bardzo potrzebne, więc będę wspierał i ukochiwał bardzo.
Potrzebne też jest to, żeby o tym mówić głośno i ty to robisz i uważam to za wielką wartość dla świata, nie tylko show biznesu, ale w ogóle dla nas wszystkich, twoich odbiorców przede wszystkim.
Dziękuję.
Już ponad 2 lata minęły, także gratulacje, jest to naprawdę imponujący wynik.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Chciałabym jeszcze wrócić do tych początków. Co sprawiło, że poszedłeś w te używki? Wiem, że masz do nich tendencję, bo wspominałeś też o sterydach kiedyś. Czy to trudne dzieciństwo, czy może świat show biznesu cię w to popchnął?
Nie. Wszystkiego po trochu, wiesz, bo ja tak naprawdę największe moje uzależnienie wzięło nade mną górę, kiedy spłaciłem wszystkie długi, kiedy naprawdę na moim koncie byłem na plusie, kiedy moja kariera szła w bardzo dobrym kierunku. I ja tak bardzo chciałem pomagać jeszcze ludziom i tak bardzo, że zapomniałem o sobie. I powiem Ci, że jak pokazuję swoje zdjęcie, jak wyglądałem 2 lata i tam 3 miesiące temu, to ludzie są w szoku, tak wyglądałeś, kiedy byłem spuchnięty, kiedy naprawdę od tego alkoholu no czuć było, że co z tego, że ćwiczę, ale to wszystko jest takie napuchnięte, nie? To są w szoku, że jak to? No ja robiłem wszystko, żeby tego nie było widać, bo oj, wiesz co, bo tak zawsze byłem nauczony, nie? Zawsze byłem nauczony tego, żeby ten kamuflaż, żeby nie mówić o tym, że jest mi przykro, że jest mi źle, że coś jest mi smutno, że po prostu szedłem w zaparte i zdobywałem swoje cele.
Ukrywać się.
Dzisiaj widzę różnicę. Ja nie mówię, że jestem już, o super, jestem u kresu po prostu swojej. Ja kontynuuję dalej tę terapię. Mam poturbowane serduszko, które teraz właśnie sobie składam do kupy. I dzisiaj w sumie jest chyba taki pierwszy dzień, kiedy mam taką, czuję nieudawaną radość, ale no, robię to na trzeźwo, nie? Więc to jest dla mnie najważniejsze, że chcę to przeżyć, ten gdzieś tam smuteczek po rozstaniu i być dalej, rozwijać się, bo to kocham, kocham, po prostu kocham i chcę o tym też mówić, bo czuję, że mam jakieś poczucie misji i chciałbym pomagać ludziom, ale teraz na przykład w tym momencie mam mniej na to przestrzeni, wiesz, to jest też tak, że widzę to, ale dzięki temu, że mogę to wyłapać, to widzimy się dzisiaj tutaj, jestem trzeźwy.
Kurczę, ja się chyba nie przesłyszałam. Powiedziałeś, że jesteś po rozstaniu. Do tej pory chyba nie potwierdziłeś tego na żadnym z wywiadów, a przynajmniej nie na tych, które zdążyłam obejrzeć przed naszym spotkaniem. To prawda?
Nie potwierdziłem tego, dlatego że to też potrzebowałem się tym zaopiekować i to będzie w sumie jeden mój jedyny komentarz i nie będę się nad tym rozwodził. Miałem to napisać, ale to po prostu powiem, że rozstaliśmy się z Tomaszem, natomiast nadal się wspieramy i jest to dla mnie czas, który ja sobie po prostu muszę przeżyć, ale już nie jesteśmy razem.
Jest mi przykro z tego powodu, ale jednocześnie dziękuję ci, że podzieliłeś się akurat ze mną tym przykrym, <laughs> tą przykrą wiadomością.
No i właśnie to jest QCZAJ. No i właśnie, słuchajcie, widzicie teraz Qczaja, bo to jest właśnie QCZAJ, że no, moja mama mi zawsze mówi, dziecko, ty co w sercu, to na języku. I czasami oczywiście no, jestem taki, że nie myślę o konsekwencjach tego, co się wydarzy, ale tutaj, wiesz co, chciałem być transparentny, po prostu. Mam taki czas, jaki mam, jest mi troszkę smutno, nawet nie trochę. Natomiast wiesz co, niejednokrotnie już takie chwile przechodziłem w życiu i też chcę o tym mówić, że nie zawsze jest wesoło, ale właśnie to, co jest dzisiaj. Stoję dwiema trzeźwymi nogami i za chwilę poprowadzę właśnie nasz pyszny obiad prasowy. I zrobię to z ogromną radością, bo wiesz co, mam 37 lat i po prostu w pełni zapracowałem na wszystko to, co się teraz dzieje. Także moje serduszko leczę i będzie dobrze.
Twój smutek jest w pełni uzasadniony, ale pamiętajmy, że każdy koniec jest też nowym początkiem.
Dokładnie.
I przejdźmy do przyjemniejszych tematów. Powiedz, co u ciebie poza Romance TV, poza nowym programem. Jakie plany na najbliższą przyszłość?
Wiesz co, wszystkiego po trochu, ale no też duże fitnessowe plany, ponieważ nagrałem z Bogną Sworowską teraz właśnie linie treningowe dla dojrzewających. Nagrałem linię, którą uwielbiam, która jest hitem u mnie na platformie. Uwaga, uwolnić orkę. I teraz uwolnić orkę, druga seria Uwolnić orkę. Słuchaj, to jest linia treningowa najczęściej odtwarzana u mnie na platformie. Wiesz co, jestem z tego tak cholernie dumny, bo to jest linia dla osób otyłych, to jest linia dla osób, które mają za dużo po prostu ponadprogramowe kilogramy, ale z uśmiechem, wiesz, nie jest takim, że no ja widzę, jaki mam feedback po tym, nie, że Qczajku, dziękuję ci, że to, bo się, to jest tak, uwolnić orkę, śmiech, pot i łzy. I to jest właśnie to, cechuje te linie, że te dziewczyny, w większości to są dziewczyny, które trenują, piszą do mnie: Qczajku, zaczęłam uwalniać orkę. Ważę 120 kg, już 10 na minusie. Potem piszą za jakiś czas: Qczajku, już jest poniżej setki. Słuchaj, to jest dla mnie największa nagroda, więc no nie zostawiam tego swoich ćwiczeń, bo one mi pomagają naprawdę dzisiaj. Teraz bardzo ostatnio mało trenowałem i powiem ci, że czułem, że jest mi z tym źle, ale też nie miałem na to jakby siły fizycznej i psychicznej. I dzisiaj zrobiłem pierwszy trening. Tak, i słuchaj, jak się czuję. Rewelacja.
No dobrze, to już zmierzając ku końcowi, ślicznie ci dziękuję za tą rozmowę i co, trzymamy kciuki za wszystkie twoje nowe pomysły i będziemy śledzić, co tam się dzieje w tym twoim programie.
Dzięki. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.